Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na kolejnym losowaniu. Dzisiaj będziemy losować grupy do kwalifikacji do Centralnej Ligi Juniorów. Znamy koszy-, jest dwadzieścia pięć drużyn podzielone na pięć koszyków. W koszyku pierwszym Twarde Pierniki Toruń, P G S Spójnia Stargard jako gospodarz, Port Gdynia G A K, Enea Basket Poznań oraz S K M Zastal Zielona Góra. Koszyk drugi G T K Gliwice, K K Astoria Bydgoszcz, Basket for Kids Zielona Góra, B S A A M W Arka Gdynia jako gospodarz, Akademia Koszykówki Legii Warszawa. Koszyk trzeci U K S ProBasket Mińsk Mazowiecki, N B A Jelenia Góra, M K K Boruta Zgierz, A K Hydrotruck Radom gospodarzem oraz U K S S P dwadzieścia siedem Katowice również gospodarzem turnieju. I koszyk, koszyk czwarty K S Korona tysiąc dziewięćset dziewiętnaście Kraków, T K M Włocławek jako gospodarz, L K S K M Łódź, Akademia Koszykówki Trefl Sopot, Akademia Gortata Gdańsk i koszyk piąty Pępawita, Resovia Rzeszów, T S Wisła Kraków, K K S Polonia Warszawa, A Z S K U Politechniki Opolskiej oraz Pogoń Basket Szczecin. Zaczniemy losowanie od wylosowania gospodarzy turniejów kwalifikacyjnych i proszę bardzo, rozpoczniemy losowanie od P G S Spójnia Stargard.
To będzie grupa B. Na miejscu pierwszym P G Spójnia Stargard. Losujemy teraz dla B S A A M W Arka Gdynia. Na drugim miejscu w grupie E B S A A M W Arka Gdynia. Losujemy teraz dla drużyny A K Hydrotruck Radom. I to jest grupa C. Na miejscu trzecim teraz U K S S P dwadzieścia siedem Katowice. Grupa D. I wyciągniemy ostatnią kulkę. Powinno to być grupa A. Zgadza się. Na miejscu czwartym T K M Włocławek. I teraz wrzucamy wszystkie kule poza literką B. I proszę bardzo, losujemy z koszyka pierwszego Twarde Pierniki Toruń. Proszę bardzo, losujemy. Grupa C, Twarde Pierniki Toruń. Losujemy Port Gdynia G A K. Grupa D, Port Gdy-, Gdynia G A K. Teraz Enea Basket Poznań. Grupa E, Enea Basket Poznań. I pokażemy ostatnią kulkę. I to jest grupa A. I tam trafi S K M Zastal Zielona Góra. Wrzucamy wszystkie poza literką E. I proszę bardzo, rozpoczynamy losowanie koszyka drugiego. Zaczniemy od G T K Gliwice.
Grupa A, G T K Gliwice. Następna drużyna K K Astoria Bydgoszcz. Grupa D, K K Astoria Bydgoszcz. Losujemy teraz dla Basket for Kids Zielona Góra. Grupa B, Basket for Kids Zielona Góra. I zostaje ostatnia kulka dla Akademia Koszykówki Legii Warszawa. I to jest grupa C. I teraz wrzucamy grupę A, B i E. I proszę bardzo, rozpoczynamy losowania drużyn z koszyka trzeciego U K S ProBasket Mińsk Mazowiecki. Grupa E, U K S ProBasket Mińsk Mazowiecki. Następna drużyna N B A Jelenia Góra. Grupa A. Zatem do grupy B powinna trafić M K K Boruta Zgierz. I teraz wszystkie literki poza literką A. I proszę bardzo, rozpoczynamy losowanie z koszyka czwartego K S Korona tysiąc dziewięćset dziewiętnaście Kraków. Grupa B, K S Korona tysiąc dziewiętnaście Kraków. Następna drużyna L K S K M Łódź.
Grupa E, L K S K M Łódź. Kolejna drużyna Akademia Koszykówki Trefl Sopot. Grupa C, A K Trefl Sopot. Zatem do grupy D powinna trafić drużyna Akademia Gortata Gdańsk. Zgadza się. I teraz rzucamy wszystkie kulki i za sekundę rozpoczniemy losowanie ostatniego koszyka. Mamy wszystkie kul-, kule do losowania. Zaczynamy zatem od Pępawita Resovia Rzeszów. Grupa B. Kolejna drużyna T S Wisła Kraków. Wisła trafia do grupy E. Kolejna drużyna K K S Polonia Warszawa. Grupa D, K K S Polonia Warszawa. Teraz drużyna A Z S Politechniki Opolskiej, grupa A lub C. Grupa C. Zatem do grupy A powinna trafić Pogoń Basket Szczecin. Zatem mamy już komplet drużyn w poszczególnych grupach i przeczytam skład grup. Grupa A gospodarzem T K M Włocławek i zagrają tam S K M Zastal Zielona Góra, G T K Gliwice, N B A Jelenia Góra oraz Pogoń Basket Szczecin. Grupa B gospodarzem turnieju będzie P G S Spójnia Stargard i zagrają tam Basket for Kids Zielona Góra, M K K Boruta Zgierz, K S Korona tysiąc dziewięćset dziewiętnaście Kraków oraz Pępawita Resovia Rzeszów. Grupa C to Twarde Pierniki Toruń, Akademia Koszykówki Legii Warszawa, A K Hydrotrak, A K Hydrotrak Radom jako gospodarz turnieju, A K Trefl Sopot oraz A Z S K U Politechniki Opolskiej. Grupa D. Gospodarzem będzie U K S S P dwadzieścia siedem Katowice i zagrają tam Port Gdynia G A K, K K Astoria Bydgoszcz, Akademia Gortata Gdańsk oraz K K S Polonia Warszawa. I grupa E, B S A A M W Arka Gdynia jako gospodarz i pojadą tam Enea Basket Poznań, U K S ProBasket Mińsk Mazowiecki, L K S K M Łódź oraz T S Wisła Kraków. Dziękujemy bardzo za oglądanie losowania. Zapraszamy Państwa do oglądania meczów na kanale YouTube P Z Kosz. Dziękujemy i do zobaczenia.